Dla mnie, dla tam znajomych, dla rodziny. No ale z drugiej strony nie ma co ukrywać, że jednak słaby był, słaby ten rok był, bo teraz na jesień no to no nie, nie, nie zdołały tyle nazbierać miodu, jak to było w ubiegłych latach. Susza spowodowała, że nie nektarowały, tak? Nie nektarowały e, rośliny. Ok. Zobaczmy kolejną ramkę. Tu też z tej strony pusta. Z tej strony mają trochę. Co im tu podrapię. Chodzi o to, żeby ta rodzina mi też dała radę wytrzymać, nie? A ja taką mam nadzieję, że wybiorę parę ramek z ula zwierzy. Ale to się okaże. Więc drapię, żeby pszczoły po prostu wybrały, wyczyściły komóreczki. Ok. Mówiłem o tej ramce, że chciałem, widzicie, siedzą tu na końcu, więc super. Wybiorą również i z tej ramki. Co my tam mamy dalej? Tutaj też jest miodek, to też go niech wybiorą. I tutaj, a, to była ta ramka na samym początku pusta. Mogę ją i tak włożyć tylko i wyłącznie po to, żeby, żeby co? Żeby mi nie tkwiła w, w moim garażyku, a obejdą tą ramkę. Jak wybiorą wszystko, to wtedy, jak wybiorą wszystko, to wtedy przyjdę i po, powynoszę te ramki, prawda? A, a, a jak na razie to będą miały tutaj pełny luz i będą sobie wybierać. Ok, możemy zamknąć tutaj ten ul.
Zatem wygląda teraz całkiem przyzwoicie. Dajcie znać, jak wy to widzicie. Według mnie chyba jest super. Albo jeszcze będzie elegancko. Na razie.